Miniony tydzień oczami jasnowidza, czyli gawędy Marka Szwedowskiego. Miniony tydzień upłynął dla mnie jeszcze trochę tak, powiedziałbym, świątecznie, a i już za chwilę przecież mamy nowy rok, gdzie z góry już wszystkim życzę wszystkiego co najlepsze, szczęścia, radości, mądrości i spokojnego tego nowego roku. Wszyscy jak żywo i ochoczo, ci, którzy cokolwiek wiedzą, potrafią lub rozumieją, rzucili się do przepowiadania przyszłości. Nawet w Super Expressie wyszła jakaś taka gazetka, taki dodatek i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, pożyjemy, komu się sprawdzi, komu nie. Nie chcę oceniać. Ja też pokusiłem się na prognozy o następny rok. Bardziej to potraktujmy tak z przymrużeniem oka, niż doszukujmy się potem. Mówił, że będą dwa drzewa, a było tylko jedno. Proszę Państwa, trudno od polityki mi nie uciec, ponieważ to, co widzę, to, co się dzieje, przerasta właściwie mnie i moich znajomych, a właściwie chyba wszystkich. Ktoś napisał, że, znaczy do mnie, że pan chyba nie jest Polakiem, bo pan obraża władzę. No to ja powiem tak. Ja nikogo nie obrażam. Absolutnie. Ja tylko pokazuję absurdy i każdemu wytknę, co mam do wytknięcia. Ja nie stoję ani po jednej stronie barykady, ani po drugiej stronie barykady. Ja jestem tylko obywatelem Rzeczypospolitej i na pewno Polakiem z dobrym, jeżeli już to kogoś obchodzi, rodowodem. Ja tylko pokazuję absurdy, które się pojawiają. I wcale ani jedni, ani drudzy nie będą przeze mnie hołbieni. Ja będę pokazywał, że coś jest nie tak. Proszę Państwa, no może to się komuś podoba. Ma być Sylwester w Zakopanym. Trąbi o tym nasza telewizja, że to będzie najlepszy Sylwester i najlepsi wykonawcy. To się podoba, dlaczego nie? Ale raptem czytam, że zostali zaproszeni też Skaldowie. Przygotowali się, mieli wystąpić, pół playbacki już zamówili, wydali jakieś na to pieniądze. Ale ktoś coś powiedział nie tak jak trzeba i okazuje się, że już ich nie będzie. Zadzwoniła pani z telewizji i powiedziała, niestety nie wystąpicie.
Kiedy zapytali się dlaczego, dostali odpowiedź, bo czas, jaki mamy, jest za krótki, aby was tam umieścić. I to się komuś podoba? Że robi się z ludzi idiotów? Że moja znajoma mówi, wiem, że będą Skaldowie, jadę do Zakopanego, a teraz już nie pojedzie, bo i po co? Jeżeli komuś się to podoba i takie żonglowanie, to bardzo proszę. Ja mogę wyrażać swoje zdanie i nie wyrażam tego zdania za większość. Wyrażam swoją opinię. A żyjąc w kraju demokratycznym mogę mówić podobno, co mi się podoba. No powiedzmy. Proszę Państwa, oglądam telewizję naszą i oglądam telewizję inną. To znaczy patrzę czasami na nasz dziennik i patrzę czasami na chociażby Polsat, czy też TVN. Zaraz mi powiedzą, że TVN to jest żydowski. Niech sobie będzie. To jest przepaść. To jest jakaś dziura wielka. Proszę Państwa, pojawiają się obchody rocznicy wybuchu powstania w Poznaniu. Mówię o powstaniu wielkopolskim. I co się okazuje? Jest asysta wojskowa i trzeba odczytać apel. Jaki? Smoleński. Kiedy zostaje odczytywany apel, wielu ludzi gwiżdże i pokazuje czerwoną kartkę. Ja nie wiem, czy powinni gwizdać, czy nie, to już nie do mnie oceniać. Ale za każdym razem wyskakiwać z tym apelem smoleńskim to jest trochę przesady. Wypowiadają się nawet kombatanci. No nie ci oczywiście z powstania, bo tych już nie ma, ale w ogóle starsi ludzie, którzy są oburzeni, że jest czytany ten apel, że znowu ten apel, że dlaczego, co ma wspólnego z tym cały ten apel. Natomiast nasza jedynka mówi o tym tak, że podczas odczytywania apelu i doniosłej uroczystości grupa chuliganów, kiboli, kodowców zakłóciła spokój, wrzeszcząc, krzycząc i robiąc wszystko, aby nie odbyła się uroczystość. I jakiś dla mnie kombatant, no, bardziej wygląda na partyzanta jakiegoś, mówi: to nie są Polacy, to komuniści. To są łobuzy, wszyscy jesteśmy oburzeni. Dwie różne interpretacje tego samego wydarzenia. A ja bym chciał stać po środku, a po środku nie ma nic. Więc jaka przepaść, jakie rzeczy się dzieją. Jeżeli komuś się to podoba, proszę bardzo, ja mam prawo powiedzieć, że mi się nie podoba i będę to mówił. Mi się to po prostu nie podoba. Ja nie lubię, kiedy robi mi się wodę z mózgu.
Nic dziwnego, że wyskakuje napis na Facebooku: nie oglądam telewizji i przekreślona jest. Ja się nie dziwię, bo przecież jeżeli wiadomości są podawane w jednej stacji skrajnie tak, a w drugiej stacji skrajnie tak, to nie ma nic pośrodku. Wydawało mi się, ale pewnie mi się tylko wydawało, że dziennikarze powinni być ponadpodziałowi. No ale jak się okazało, niestety są różni dziennikarze. Ciekawe, czy będzie selekcja, których się wpuści do Sejmu, a których się nie wpuści. Zrobiła się również jakaś afera kanapkowa, jakiś pucz, prawda, miał być, bo to było wcześniej już uzgodnione, bo zamówiono kanapki. No absurd goni absurd i to wszystko dla mnie jest nie do zrozumienia. Więc trudno mi uciec od polityki, a właściwie może nie tylko od polityki, tylko od tego całego zamieszania, tego całego wariactwa. To jest coś nie do pomyślenia. Bardzo mądrze powiedział jeden z aktorów, znany zresztą aktor, na swoim jakby blogu wyraził taką opinię. Zamyka się teatry, wyrzuca się aktorów z teatrów, dlatego że mówią o polityce. No to ja się pytam, a co zrobić z księżmi? I tu niech będzie przerywnik. Powtarzam jeszcze raz. Jestem Polakiem o bardzo, jakby to powiedzieć, mocnych, twardych korzeniach, o tradycji. W moim domu była zawsze honor, ojczyzna. Mój dziadek był oficerem przedwojennym, był kapitanem uzbrojenia w Pomiechówku, był potem internowany, spędził wojnę na Węgrzech i tak dalej, i tak dalej, więc proszę mi nie zarzucać, że ja jestem jakiś wyrwany skądś, może przypłynąłem łódką gdzieś z Rosji, albo spuszczono mnie na spadochronie, prawda, nie wiem, UFO. Ja po prostu pokazuję głupotę. Z czym się mogę zgadzać, z czym się mogę nie zgadzać. I powtarzam jeszcze raz, jest to moje prywatne zdanie. Ale chyba mogę wyrażać swoje prywatne zdanie, nawet publicznie. Mam to w Konstytucji zapisane, jeśli nie będę kogoś obrażał. Ale przecież ja nikogo nie obrażam.
Ja tylko pokazuję, że się z czymś nie zgadzam. A czy niezgadzanie się z czymś jest obrażaniem kogoś? No bardzo wątpliwe. Jeżeli bym powiedział, że oni są takie, tu, tego i poleciałyby takie cytaty, to bym obraził. Ale ja tylko mówię, że nie zgadzam się, że robią mi kolejną aferę kanapkową. I zamiast zrobić coś dla mnie dobrego dla kraju, to zastanawiają się, kto zamówił kanapki. Może powołają jeszcze komisję, która będzie sprawdzała przez kolejne tygodnie, miesiące, kto zamówił kanapkę i dlaczego była pasztetowa, a nie było szynki. Czy ja kogoś obraziłem? Nie. Ja tylko stwierdzam, że jestem oburzony całą sytuacją, że kiedy trąbi się od jakiegoś czasu, że skaldowie wystąpią, a potem okazuje się, że nie wystąpią, bo się nie zmieścili w czasie antenowym, no to przepraszam bardzo. To kogo ja obraziłem? To ja zostałem obrażony. To ze mnie zrobili idiotę, bo przecież miałem sposobność posłuchać skaldów. No to se posłuchałem. Proszę Państwa, to tak na początek, trochę takiego oburzenia, ale żeby już tak fatalnie nie zakończyć tego roku, to powiem, że są też i dobre rzeczy, i ludzie bardziej być może się uśmiechają. Pogodę mamy nawet nie najgorszą, co prawda nie jest to koniecznie zimowy krajobraz, no ale zawsze. Myślę, że będziemy się dobrze bawili na tego Sylwestra, gdziekolwiek go spędzimy. Zobaczymy tak naprawdę, co nam przyniesie nowy rok. Nawet moje wizje czy inne trzeba potraktować z przymrużeniem oka i popatrzymy, jak dalej to wszystko będzie szło i będzie się działo. A ja w tych pogadankach będę niestety trochę, albo może więcej, trącał o politykę, gdzie próbują mi niektórzy mówić, że nie powinienem. Ja bardzo lubię ludzi, którzy mówią, co powinieneś, a co nie powinieneś. To jest fajne, prawda? Jak ci ktoś mówi, nie powinieneś wychodzić. Ktoś mówi, ale czemu nie wyszedłeś? Natomiast sami nie robią już nic. A skoro nie robią nic, no to o co chodzi? Powtarzam jeszcze raz, jeżeli ktoś ma jakieś opory, to powiem wprost. Wyrażanie swojej opinii, wyrażanie swojego oburzenia, tudzież pokazywanie absurdów nie jest obrażaniem nikogo i niczego. Dziękuję za uwagę.